Już część pasieki tutaj wyjechała na pożytki. Wyjechała w miejsce, w którym jest bardzo dużo wierzby. Tak w tym roku na próbę. Wywieźliśmy pszczoły na, w miejsce, w którym będzie kwitła wierzba. Może coś to da, może nie, może to zastymuluje rodziny w odpowiedni sposób. Tego to ja nie wiem, jak to się będzie, jak to będzie wyglądało naprawdę. B sto trzydzieści osiem. B sto trzydzieści osiem jest to linia B czterdzieści cztery, czyli B czternaście unasienione w dwudziestym drugim roku, z tego co pamiętam, to już zobaczycie, tu się tabelka pojawi, unasienione na trutowisku e, Sutharts, nie Sutharts, na trutowisku Stolberg, e, linią B dziewiętnaście Thomasa Ruppela. E, ogólnie B czterdzieści cztery wywodzi się z linii B czternaście zaimportowanej od Thomasa Ruppela. Jest to linia Meda Thomasa Ruppela. B sto trzydzieści osiem powstało poprzez skrzyżowanie B czterdzieści cztery na trutowisku Tuno, na trutowisku Tuno linią pszczół Old Buckfast, linią pszczół Langos, pochodzącej z wyspy Langos w Grecji. Pszczoły te dostały ramkę na płasko. Już prawie że ją wyjadły. Zajmują raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć uliczek. Zajmują dziewięć uliczek. Jest to bardzo silna rodzina, zimowana na jednym korpusie po to, żeby można było ją właśnie na wiosnę stymulować. Z rodziny bije ciepło. Pszczoły już znaczącą część pokarmu przeniosły. No, jeszcze troszeczkę im zostało. I takie zostawimy. Jest to linia o bardzo dynamicznym wiosennym rozwoju. Bardzo szybko się rozwija, tworzy bardzo dużą siłę. Tworzy bardzo dużą siłę. E, znosi w miarę duże ilości miodu. Linia Meda, e, linia Meda po B cztery. E, jeżeli chodzi o tą pszczołę, to należy zwrócić uwagę na jej szczególną higieniczność oraz, oraz bardzo wysoką zimotrwałość. Pszczoły te w zimę, po zimie nie miały praktycznie osypu pszczół martwych. No wiadomo, był tak minimalny, że przy pierwszych oblotach pszczoły go wyczyściły, go, usunęły po prostu, usunęły robotnice, które upadły, które w wyniku przepracowania, ewentualnie ewentualnie po prostu złych warunków pogodowych, przymrożenia bądź wystąpienia jakiegoś patogenu upadły. Jeżeli mówimy tu o patogenach, to bardzo ważną cechą linii B czternaście jest wysoka odporność na warrozę, wysoka odporność na nosemozę. Nigdy ta rodzina nie miała tak zwanego zdefekowanego wylotka, ani B czternaście, ani B czterdzieści cztery. Linie te i tak samo B sto trzydzieści osiem. Nie, pszczoły nie defekują, nie wykazują objawów związanych z występowaniem nosemy. Ani nosemy cerany, ani nosemy apis. Pszczoły te sobie prawdopodobnie z tym patogenem radzą, dzięki temu, że posiadają bardzo wysoką higieniczność. Jeżeli chodzi o łagodność, jak widać, łagodność jest w miarę wysoka. Pszczoły te nie atakują pszczelarza, mimo że pogoda jest beznadziejna i, i ja na ich miejscu bym nie atakował. Natomiast to, to mamy linię B sto trzydzieści osiem, linię Medę skrzyżowaną na trutowisku B czterdzieści cztery, skrzyżowane na trutowisku Tuna w dwudziestym czwartym roku. Oczywiście wcześniej B sto czterdzieści cztery, czyli B czternaście unasienione na trutowisku Stolberg, a jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej to B czternaście, z tego co pamiętam, to powstało poprzez skrzyżowanie B cztery na trutowisku Lautenthal. Czyli mamy tutaj pszczołę Medę. B cztery na Lautenthal wtedy było B sto czterdzieści, na Lautenthal było Thomasa Ruppela, czyli też Meda linia. Ewentualnie można powiedzieć, że kolejnym krzyżowaniem było B dziewiętnaście na trutowisku Stolberg i ostatnie krzyżowanie na trutowisku Tuno powstało w ten, w ten sposób B sto trzydzieści osiem. Bardzo fajna pszczoła, pszczoła, o której należy pamiętać i brać ją pod uwagę. Linia Meda. Polecam linię Meda. Przy okazji chciałbym tutaj powiedzieć bardzo ważną rzecz. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o pszczoły linii Meda, linia kaukaska, linia Wulkan, linia Monticola, to pszczoły z pasieki pawluk kropka net kropka p l, pszczoły z mojej pasieki, to są linie, które prezentuję. Jeżeli gdzieś kupicie Medę albo Kaukaza, linię kaukaską albo linię Medę, to nie jest ta sama pszczoła. Hodowcy prowadzą różną selekcję, zwracają uwagę na różne cechy. W związku z tym, zamawiając Chcąc posiadać wulkana z, z pasieki Pawluk kropka net kropka p l, zamawiajcie ją u nas, a nie u kogoś, czy tam ewentualnie pszczołę Kaukaz, linię Buckfast opartą na, Kaukaz, na pszczele kaukaskiej, czy linię Buckfast opartą na pszczele środkowoeuropejskiej. To, że ktoś coś takiego oferuje, to nie znaczy, że to jest ta linia. Rodowody moich linii są dostępne na stronie Fundacji Karla Kerla oraz na mojej stronie. Oceny tych pszczół też są tam dostępne, prowadzone przez, prowadzone przez pasieki należące do Europejskiego Stowarzyszenia Hodowców Pszczół Buckfast, prowadzone przez nas oceny. I każdy z pszczelarzy, każdy z hodowców zwraca uwagę na inne cechy i w inny sposób te pszczoły prowadzi. Więc trzeba o tym bardzo dokładnie pamiętać, że jeżeli chcecie mieć tą medę, to zamawiajcie ją tutaj, bo ktoś inny może mieć tą pszczołę po innej matce reprodukcyjnej, matce, która będzie selekcjonowana w inny sposób.